Cześć, kolejny krótki materiał. Chcę Wam pokazać kilka zdjęć, które zrobiłem jednemu statkowi w pobliżu horyzontu. A zrobiłem je z tego miejsca, które teraz pokazuję. To jest miejscowość Atrani na Wybrzeżu Amalfitańskim we Włoszech. Tutaj jak oddalę, to tu zaraz obok jest miejscowość Amalfi. Tutaj akurat byłem na urlopie i w tym miejscu, będąc w tym miejscu, zobaczyłem statek na horyzoncie i stwierdziłem, że zrobię mu parę zdjęć. Zwłaszcza że akurat okolica była wyjątkowo fajna, żeby zrobić jeden drobny, powiedzmy, eksperyment. Zaraz pokażę to w 3D, bo Google na szczęście na coś takiego pozwala i będzie widać, o co dokładnie chodzi. Otóż, będąc tutaj w pobliżu tej plaży, zauważyłem, że mam tutaj taką uliczkę, która się trochę wspina. Więc postanowiłem zrobić kilka zdjęć tego samego statku z różnych wysokości. Jedną zrobiłem z samego dołu, drugą trochę wyżej, trzecią jeszcze trochę wyżej i tak dalej. W sumie mam 6 zdjęć tego statku. Z wysokości różniących się tak o metr, 2 metry. Dokładnie tych wysokości nie sprawdzałem. Zresztą nawet nie miałbym jak, bo GPS nie ma aż takiej dokładności, takiej w telefonie. On potrafi się wahać w tej i we w to o kilka metrów. Ale efekty są tak czy siak ciekawe, więc zaraz Wam pokażę te zdjęcia. No i zobaczymy, co tam ciekawego widać. A zatem oto pierwsze z tych zdjęć zrobione z samego dołu. Widzimy sobie ten statek tutaj gdzieś za wodą. Już można się pokusić o stwierdzenie, że wygląda na obcięty od dołu, ale tak dokładnie jak się tu przyjrzeć, to widać, że tutaj jest miraż. Dolna część tego statku jest jeszcze raz odbita tutaj, tuż nad linią wody i dopiero potem zaczyna się woda. Więc mamy niestety lekki miraż, ale zaraz zobaczymy, że to i tak nie przeszkadza w zobaczeniu ciekawych efektów. Powiem, przejdziemy zaraz do dalszych zdjęć. Tutaj jeszcze tak nawiasem dodam, że zrobiłem wstępnie taką, powiedzmy, ręczną stabilizację obrazu. To znaczy obróciłem te zdjęcia i tak wykadrowałem, że one wszystkie mają statek w tej samej pozycji, więc jak teraz zacznę przeskakiwać od zdjęcia do zdjęcia, to będzie dosyć dobrze widać, co tutaj się zmienia. Tło się oczywiście będzie zmieniało, bo statek w międzyczasie się przesuwał, a ja z troszeczkę innej perspektywy robiłem zdjęcie. No ale to nie jest tutaj istotne. Więc zobaczmy drugie zdjęcie z nieco większej wysokości. No i tu jak sobie porównamy, jeszcze będę przeskakiwał, to już widać, że na przykład ten napis na statku jest wyraźnie wyżej. On i jego odbicie są już wyraźnie rozdzielone, na tym pierwszym zdjęciu są praktycznie zlane. Więc teraz trzecie zdjęcie z jeszcze ciut większej wysokości i tu już w ogóle nie mamy odbicia napisu, ale jakieś odbicie nadal występuje, nadal mamy miraż, tylko po prostu jeszcze jakby niżej, to znaczy statek bardziej wystaje z ponad tego mirażu. I jeszcze większa wysokość, statek wystaje jeszcze bardziej. Tu się pojawił taki rząd białych kropek, nie wiem, czy to jakieś bulaje w burcie, czy co to jest. Natomiast pojawił się właśnie taki rząd, tego nie ma jeszcze na poprzednim zdjęciu, jak popatrzymy, więc to się pojawiło. Kolejne zdjęcie. Tutaj już mamy nawet spienioną wodę w pobliżu dzioba statku i też jeszcze widać, że troszeczkę się tutaj odbija, ale już naprawdę bardzo nisko, praktycznie przy samej linii wody już ta spieniona woda nawet się praktycznie odbija.
I ostatnie zdjęcie. Tutaj statek już w ogóle nie jest odbity, to znaczy mamy tę spienioną wodę, widać statek już całkowicie w całości, widać nawet troszeczkę wody jeszcze dalej za statkiem. Natomiast widać, że miraż wcale nie zniknął, chociaż już nie ma żadnego wpływu na statek. Miraż nadal jest i to można zobaczyć, patrząc tutaj na przykład po obrazie tych jakichś domków na wybrzeżu tam w tle. Okay. Kolejna rzecz, którą zrobiłem, to z tych 6 zdjęć jeszcze wyciąłem sam środek, to znaczy wykadrowałem je tak, że widać de facto sam statek i trochę wody. No i później te środki zestawiłem obok siebie. Efekt wygląda o tak. No i co tu teraz widać? To, na co chciałbym zwrócić zwłaszcza uwagę, to przyjrzyjmy się powierzchni wody. I kolejność jest taka, że to jest najmniejsza wysokość, tu jest ciut większa, jeszcze większa, jeszcze większa, jeszcze większa, jeszcze większa, czyli mamy 1, 2, 3 w lewej kolumnie, 4, 5, 6 w drugiej kolumnie. Jak przyjrzymy się powierzchni wody, to można zobaczyć, że przy tej granicy wody fale są zdecydowanie najwyraźniejsze na pierwszym zdjęciu, już mniej wyraźne, może nie tyle mniej wyraźne, co drobniejsze na drugim zdjęciu, na trzecim zdjęciu jeszcze drobniejsze, na czwartym jeszcze i tak dalej, i tak dalej. A także powierzchnia wody robi się wyraźnie coraz bardziej zamglona. Co to znaczy? To znaczy, że im wyżej jestem, tym dalej ode mnie jest ta powierzchnia wody w pobliżu horyzontu. Po prostu między mną a tą powierzchnią wody jest coraz więcej powietrza. Natomiast przy wszystkich tych zdjęciach, tutaj ktoś może mnie uskarżyć, że użyłem na przykład różnego zooma, tak, że tutaj troszeczkę bardziej oddaliłem, dlatego te fale są drobniejsze niż tutaj, ale zwróćmy uwagę, że statek wygląda wszędzie tak samo i w rzeczywistości wszystkie te 6 zdjęć zrobiłem na tej samej ogniskowej obiektywu, to jest 350 mm, czyli w cudzysłowie zoom jest dokładnie taki sam, co oznacza, że ten efekt fal wynika tylko i wyłącznie z tego, że widzę po prostu coraz dalej, czyli im jestem wyżej, tym dalej widzę powierzchnię wody. Więc to jest tutaj taka ciekawostka, na którą warto zwrócić uwagę. No i oczywiście oprócz tego, że widzę dalej powierzchnię wody, to oczywiście widzę coraz więcej statku, tak? To na to już zwracałem uwagę. Tutaj widać mniej statku, tutaj jeszcze miraż go troszeczkę obcina, ale nawet jak popatrzymy tylko na to, co widać powyżej tej linii mirażu, no to jest ewidentnie tego coraz więcej, im wyżej się znajduje. Jeszcze w razie, gdyby ktoś chciał zasugerować, że może po prostu statek się do mnie zbliżył w międzyczasie i dlatego widzę go więcej, to chciałbym zwrócić uwagę, że po pierwsze widzimy tu coraz więcej powierzchni wody, tak? I ten statek cały czas jest na końcu jakby tej powierzchni wody. Aż do szóstego zdjęcia w ogóle za statkiem nie widać żadnej wody, co oznacza, że statek jest idealnie na horyzoncie, a wręcz nawet częściowo za horyzontem, dlatego jego część jest ukryta. Dopiero na ostatnim zdjęciu faktycznie jest już przed horyzontem, czyli widzę powierzchnię wody dalej niż statek. Ale też zwróćmy uwagę, że tak naprawdę statek na ostatnim zdjęciu jest najmniejszy. On się w międzyczasie ode mnie oddalał i to będzie lepiej widać, jeżeli zacznę przeskakiwać po tych zdjęciach. On w miarę jak zmieniam, on maleje. Tak, to jest pierwsze zdjęcie i w miarę jak będę przeskakiwał na kolejne, to on sobie maleje. Jak wracam do niższej wysokości, to on rośnie. Co oznacza, że Oczywiście te zdjęcia są robione w jakichś odstępach czasowych, tam powiedzmy minuty, 2 minut, i w tym czasie statek po prostu się ode mnie zdążył trochę oddalić. Co też nie jest takie zaskakujące, zważywszy na to, że widać jego rufę, tak? Co oznacza, że ewidentnie jest ustawiony lekko na skos ode mnie, czyli płynie w kierunku takim, że się ode mnie oddala. I to jest dokładnie to, co tu widzimy na zdjęciach. No i to w zasadzie tyle, co chciałem pokazać. Nie będę z tego wyciągał żadnych wniosków, chociaż podejrzewam, że na podstawie na przykład tych fal właśnie i ich jakiegoś średniego rozmiaru można by było wyciągnąć jakieś wnioski odnośnie tego, na jakie odległości tu widać, a potem pokusić się na przykład o obliczenie promienia Ziemi. Ale na to teraz nie mam czasu, więc zostawię Was tylko z tym, co już powiedziałem. Mam nadzieję, że to samo w sobie było ciekawe, więc dziękuję za uwagę, pozdrawiam, do następnego razu.